Kurs Cudów, Rozdział dwudziesty dziewiąty. Przebudzenie. Część ósma. Antychryst. Czym jest Bożek? Czy myślisz, że wiesz? Bożki jako takie są bowiem nierozpoznane i nigdy nie widzi się ich jako tego, czym naprawdę są. Jest to jedyna moc, jaką mają. Ich przeznaczenie jest niejasne, jednocześnie napawają lękiem i są czczone, ponieważ nie wiesz, czemu służą i dlaczego zostały wytworzone. Bożek jest wizerunkiem twojego brata, który cenisz bardziej niż to, czym on jest. Bożki, niezależnie od ich formy, wytwarzane są po to, by można go było zastąpić. I właśnie tego nigdy nie postrzega się i nie rozpoznaje. Niezależnie od tego, czy będzie to ciało, rzecz, miejsce, sytuacja czy okoliczność, przedmiot, który ma się na własność, czy taki, którego się chce, prawo, którego się domaga, czy które się uzyskało, to jest tym samym. Nie pozwól, by ich forma cię oszukiwała. Bożki są jedynie substytutami twej rzeczywistości. Wierzysz, że w jakiś sposób dopełniają twoje małe ja, ofiarowując bezpieczeństwo w świecie postrzeganym jako niebezpieczny, z siłami zmasowanymi przeciwko twej ufności i pokojowi umysłu. Mają moc uzupełniania twoich braków i dodania wartości, której nie masz. W bożków wierzy tylko ten, kto zniewolił się małością i stratą. Z tego powodu musi szukać siły poza swoim małym ja, aby unieść głowę i stanąć poza całym nieszczęściem, które odzwierciedla świat. Oto kara za nieszukanie pewności i cichej spokojności, które wyswobadzają cię od świata i pozwalają ci stanąć poza nim w ciszy i pokoju wewnątrz. Bożek jest fałszywym wrażeniem lub fałszywym przekonaniem, jakąś formą antychrysta stanowiącą lukę między Chrystusem a tym, co widzisz. Bożek jest życzeniem uczynionym namacalnym i obdarzonym formą, co sprawia, że postrzegany jest jako rzeczywisty i widziany na zewnątrz umysłu. Nadal jest jednak myślą i nie może opuścić umysłu będącego jego źródłem. Jego forma nie jest też odrębna od idei, którą reprezentuje. Wszystkie formy antychrysta przeciwstawiają się Chrystusowi i opadają przed jego obliczem jak ciemny woal, który zdaje się odłączać ciebie, samego w ciemności, od niego. Światło jednak jest. Chmura nie gasi słońca. Woal również nie może wygnać tego, co wydaje się oddzielać, ani choćby odrobinę przyciemniać samego światła.
Ten świat bożków jest woalem zasłaniającym oblicze Chrystusa, bo jego przeznaczeniem jest oddzielić twojego brata od ciebie. To ciemne i zastraszające przeznaczenie jest mimo to myślą, nie mającą mocy zmieniania choć jednego źdźbła trawy z czegoś żywego w znak śmierci. Jej forma jest nigdzie, bo jej źródło trwa w twym umyśle tam, gdzie Bóg nie trwa. Gdzież jest to miejsce, z którego wyłączono i w którym trzyma się oddzielnie to, co jest wszędzie? Jaką rękę można byłoby podnieść, aby zablokować drogę Bogu? Czyj głos mógłby żądać, aby On nie zawitał? To, co jest więcej niż wszystkim, nie jest czymś, co może sprawić, że będziesz dygotał i drżał z lęku. Wróg Chrystusa jest nigdzie. Nie może przybrać żadnej formy, w której kiedykolwiek byłby rzeczywisty. Czym jest Bożek? Niczym. Trzeba najpierw weń uwierzyć, zanim wyda się, że nabrał on życia i dać mu moc, aby móc się go lękać. Jego życie i moc są darem tego, który weń wierzy, i właśnie to cud przywraca temu, co ma życie i moc godne daru nieba i wiecznego pokoju. Cud nie przywraca prawdy, nie przywraca też światła, którego woal będący pośrodku nie zgasił. Po prostu unosi woal i pozwala prawdzie lśnić bez przeszkód, ponieważ jest ona tym, czym jest. Nie potrzebuje przekonania, aby być sobą, została bowiem stworzona, a zatem jest. Bożek ustanowiony jest poprzez przekonanie, że gdy zostaje ono wycofane, Bożek umiera. Oto czym jest Antychryst. Dziwną ideą, że istnieje moc ponad wszechmoc, miejsce poza nieskończonością, czas przekraczający wieczność. Tu świat bożków wyłonił się z idei, że tej mocy, temu miejscu i czasowi nadana jest forma i że kształtują one świat, w którym stało się to, co jest niemożliwe. Tu nieśmiertelni przychodzą, by umierać, wszechogarniający, aby cierpieć stratę, a bezczasowi, aby zostać uczynionymi niewolnikami czasu. Tu zmienia się to, co niezmienne. Pokój Boży na zawsze dany wszystkim żywym istotom ustępuje miejsca chaosowi.
Syn Boży, tak doskonały, bezgrzeszny i kochający jak jego Ojciec, przychodzi natomiast, by przez jakiś czas nienawidzieć, cierpieć ból i ostatecznie umrzeć. Gdzie jest Bożek? Nigdzie. Czy może istnieć luka w tym, co nieskończone? Miejsce, w którym czas może przerwać wieczność? Miejsce ciemności usytuowane tam, gdzie wszystko jest światłem, ponura wnęka oddzielona od tego, co nie ma końca, nie mają nigdzie miejsca. Bożek jest poza tym, gdzie Bóg wszystko ustanowił na zawsze, nie pozostawiając miejsca na nic oprócz swojej woli. Bożek musi być niczym i nigdzie, podczas gdy Bóg jest wszystkim i wszędzie. Jakie zatem Bożek ma przeznaczenie? Czemu on służy? Jest to jedyne pytanie mające wiele odpowiedzi, z których każda zależy od tego, komu się je postawiło. Świat wierzy w bożki. Nie przychodzi tu nikt, kto by ich nie czcił i kto nadal nie usiłowałby szukać takiego, który mógłby jednak ofiarować mu dar, jakiego rzeczywistość nie zawiera. Każdy czciciel bożków żywi nadzieję, że jego wyjątkowe bóstwa dadzą mu więcej niż posiadają inni ludzie. Tego musi być więcej. Nie jest naprawdę istotne, czego więcej. Więcej piękna, więcej inteligencji, więcej bogactwa, a nawet więcej schorzenia i więcej bólu. Bożek służy jedynie temu, by czegoś było więcej. Gdy zaś jeden zawiedzie, inny zajmuje jego miejsce w nadziei znalezienia więcej czegoś innego. Nie daj się zwieść formom, jakie to coś przybiera. Bożek jest środkiem, aby dostać więcej. I właśnie to sprzeciwia się woli Boga. Bóg nie ma wielu synów, tylko jednego. Któż może mieć więcej i komu można dać mniej? W niebie Syn Boży roześmiałby się z tego, że bożki miałyby wtargnąć w jego pokój. To za niego Duch Święty przemawia i mówi ci, że bożki nie mają tu przeznaczenia. Nigdy bowiem nie możesz mieć więcej niż niebo. Jeżeli niebo jest wewnątrz, to dlaczego miałbyś szukać bożków, które uczyniłyby z nieba coś mniej, aby dać ci więcej niż to, czym Bóg obdarował twojego brata i ciebie jako jedność z nim? Bóg dał ci wszystko, co jest. I aby upewnić się, że nie będziesz mógł tego utracić, dał również to samo każdej żywej istocie. I dzięki temu każda żywa istota jest częścią ciebie tak jak i niego. Żaden Bożek nie może ustanowić ciebie czymś więcej niż Bóg. Ty zaś nigdy nie zadowolisz się byciem czymś mniej.